Niepowtarzalna opowieść wszechświata opowiedziana śpiewem, akrobacjami, tańcem i muzyką. W Teatrze Szekspirowskim wystawiono dziś musical Kosmos Akademii Artystycznej z Gdańska. Na widowni zasiadły dzieci i młodzież, bowiem celem wydarzenia jest popularyzacja kultury i szerzenie dobrych wartości wśród młodszej publiczności.
Musical przedstawia piękno, ale również problemy współczesnego świata. W sposób przystępny nawet dla najmłodszych widzów pokazuje, jak bardzo w życiu potrzebna jest miłość, przyjaźń, radość i nadzieja.
Opowiadamy o, o rzeczach, które tracimy trochę w dzisiejszych czasach, wartościach, które są potrzebne nam, o miłości, o przyjaźni, o tym, że, że potrzebujemy, potrzebujemy wzajemnego wsparcia, żeby, żeby razem rosnąć w tym, co robimy.
Musical wyreżyserowała Magdalena Nitka, muzykę napisał Adam Pietrzak, scenografię stworzył Krystian Chińskie, a nad ręcznie malowanymi horyzontami czuwała Monika Rudnicka.
Pomagaliśmy tak przy kostiumach, e, one są ręcznie szyte, tak, e, poświęciliśmy dużo czasu. Oczywiście to wszystko było dla nas przyjemne, bo lubimy to robić, tak? To jest forma sztuki, więc to jest jak najbardziej dla nas. Oczy są przecudowne, są kosmiczne. E, gra się dobrze. Wiadomo, to nie ma, nie ma większych problemów, aczkolwiek czuć je na, na, na oczach, tak, to czuć.
Musical Kosmos to autorska produkcja Akademii Artystycznej z Gdańska.
Tak naprawdę to dom dla wielu ludzi, którzy chcą znaleźć swoją pasję, którzy chcą zrobić coś więcej, którzy chcą twórczo e, się rozwijać. Gdzie szkolimy zarówno dzieci, dorosłych, jak i młodzież. E, Tworzymy spektakle, tworzymy oprawy artystyczne imprez.
Musical Kosmos wystawiany był do tej pory osiemnaście razy w Polsce i w Niemczech. Następne przedstawienia zaplanowano w Filharmonii Kaszubskiej w Wejherowie.